Witam w kolejnej części. Zakładamy dzisiaj akwarium na podłożu z kamyczków kwarcowych w kolorze kremowym. Nasze akwarium będzie również na podłożu aktywnym. Tutaj mamy takie podłoże aktywne. Będziemy je wysypywać tu pod roślinność, ponieważ chcemy, żeby nasze roślinki rosły. No to nasze podłoże wygląda tak. Może na razie nie wszystko. Według producenta mamy mieć usypane dwa centymetry. Chciałabym również troszeczkę trawki, więc dołożymy tutaj sobie tego. No to nasze podłoże aktywne jeszcze przyjdzie oczywiście później ten nasz kwarc. Podłoża aktywnego zazwyczaj się nie puka, ale jeżeli na instrukcji, którą macie od producenta, będzie tak pisało, to tak zróbcie. No to podłoże aktywne ma taki, jakby było pomieszane z ziemią, z piaskiem. No jest takie dosyć ciekawe w fakturze. Nie wysypałam wszystkiego. Ma być dwa centymetry. Myślę, że tych dwóch centymetrów jest tutaj. Zrobimy sobie tą trawkę tutaj. Niech to będzie tyle. Tak jak mówię, w tyle na tylnej ściance mamy pięć centymetrów żwiru. pięć i pół w niektórych momentach. Tutaj myślę, jak usypiemy trzy centymetry, będzie ok. Czyli tu mamy podłoże aktywne. Tutaj nasz kamyk kwarcowy. Akwarium ma wymiar sto na czterdzieści. Podstawa. Mamy osiemnaście kilo tego żwirku kwarcowego. Teraz mamy tylko kilo, tu jest bodajże w tym opakowaniu podłoża aktywnego. Nie wysypałam całości, ma być dwa centymetry, tyle się znajduje. Tutaj mam jeszcze troszeczkę kolejnego podłoża, które myślę, że fajnie wpłynie na ukorzenienie się roślin. To jest troszeczkę jeszcze podłoże firmy Tetry, więc sobie to tutaj dosypiemy. Na tym będziemy sadzić roślinki.
To podłoże ma większą granulację, przez to te korzenie ładniej się nam ukorzenią, bo tutaj to jest jednak drobinka, co wysypaliśmy. A tutaj nam się to ładnie ułoży. Przy sadzeniu roślinek nałożymy tutaj dla jednolitego koloru oczywiście piasek kwarcowy. Tutaj na przodzie chciałabym e, zrobić z piasku ten przód, żeby te roślinki akurat zachodziły. I tutaj sobie damy piasek. Piasek już mam przygotowany, jest on również kwarcowy. Będziemy go sobie tutaj wkładać. Przesuniemy sobie tutaj wszystko. Na naszym program, programie nagrywamy wszystko na żywo, więc przepraszam Was za jakość. Jutro przed korzeniem jeszcze sobie dołożymy taki mamy nawóz. Nawóz już Wam pokażę bardziej. O, zobaczcie. Są takie kuleczki. I będziemy to wkładać pod każdego korzenia. Tutaj mamy super opisanie, dawkowanie. No i to sobie wykorzystamy przed, jak będziemy wiedzieć dokładnie, w którym miejscu będzie nasza roślinka. Tu mam jeszcze takie tableteczki. One są, taką mają fajną kolorową zawartość. Tutaj mamy opisane też wszystko, jakie, jaki mamy skład. Więc zastanowię się, których będziemy używać. Myślę, że zaczniemy od tamtych kuleczek, a później przejdziemy właśnie do, do tego innego nawozu. Ok, wsypujemy na przód teraz y, piasek. Nie chciałabym, żeby on mi się zmieszał tutaj z całością, więc y, może sobie przesuniemy troszeczkę te korzenie. One sobie tutaj będą czekać, czy są we właściwym miejscu. Tu sobie wszystko weźmiemy, przesuniemy. Tak, ja myślałam to zrobić jeszcze tak, że krawędzie, żeby nam się nie obsypywało to wszystko, tutaj łupkiem zabezpieczyć. I wtedy sobie to tak obłożymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak... Ale pierw nasypiemy tego piasku, tylko muszę się pozbyć tych naszych innych kamyczków. O, tutaj jest chyba z tej strony kamyczek, tak, z tej strony. Dobrze. Więc Tutaj mam pięć kilo piasku. Ale nie wiem, czy wykorzystamy wszystko. Ja go wypukałam. Piasek ma to do siebie, że jak wlejemy wodę, to on jeszcze jakby się zmniejszy wizualnie. Piasek jest bardzo ładny, ładny kolor. Fajną ma strukturę. Ale ja nie radziłabym, tak jak mówię, sadzić jakichś roślinek w piasku. One być może urosną, ale nie będą miały tak rozwiniętych korzeni jak roślinki posadzone na podłożu aktywnym. No, oczywiście wszystko się brudzi dookoła, no, ale takie są uroki tego wszystkiego, że to wszystko trzeba przenieść. Ja zazwyczaj nie kładę tych wiaderek z tymi wszystkimi rzeczami do środka, do akwarium, bo to jest po prostu ciężkie jeszcze dodatkowo. Lepiej sobie po prostu położyć to na ziemi i układać całość pomalutku garstkami, wtedy nam się te, mamy lepszą kontrolę nad, nad ułożeniem tych struktur. Myślę, że to się nam wszystko nie zmiesza, jeżeli to dobrze zabezpieczymy. Wszystko kapie, ten piasek naprawdę ucieka przez palce. Ja akwarium mam na takiej podstawie plastikowej, ona mi tutaj zasłania około dwa centymetry dna. Więc y, chciałabym, żeby ten piasek troszeczkę było widać, ponieważ w piasku później będą powstawały takie jakby tutaj y, przy podstawie lubią się tworzyć zielone hmm, glony. To są takie spowodowane niedotlenieniem po prostu tego piasku, tego podłoża i trzeba to później ładnie w miarę oczyszczać, a gdy sobie bym dała poniżej, to bym nie wiedziała, w którym to momencie, bo przecież nie podniosę tego. A tak to przynajmniej będziemy wiedzieć, że coś się nam tu dzieje i trzeba wtedy działać, żeby po prostu nam się tutaj jakieś glony nie wdały.
Więc ja sobie wystawiam ponad tą. Ok, coś takiego. Na razie piasku jest może tyle. Opłukam sobie ręce. Już Wam pokażę, jak to wygląda od góry. Całość wygląda mniej więcej tak. Jutro będziemy sobie tutaj sadzić roślinki. Tu mamy podłoże aktywne. Tu mamy kamień kwarcowy. Na tylnej ściance pięć, około pięć centymetrów, ponad pięć. Tutaj na przedniej, jeżeli, tak jak mówię, tutaj mamy dwa centymetry, więc mamy trzy centymetry podłoża, w którym jest piasek kwarcowy. I tutaj, żeby ten piasek kwarcowy, on po prostu lubi po prostu się mieszać ze żwirkiem. Myślę, że sobie ułożymy tu na tej linii tutaj łupka. Łupek jest pewnym kamieniem. Wizualnie będzie, zobaczcie, pasował do całości, bo ma w sobie i brązy, i czerń, i mieni się jeszcze takimi drobinkami, więc do światła, jak zalejemy wodą, on będzie tak się fajnie mienił. Ułożymy sobie to i pokażę Wam po prostu jeszcze właśnie ten efekt. Na razie taki troszeczkę surowy, ale jutro jak dojdą nam roślinki tutaj do całości, to nasze anubiasy i trawka, no to będzie to wyglądało na pewno o wiele lepiej. Na razie sobie tylko tak byle jak rozłożę te kamyczki. One są hmm, bardzo ciekawe, mają te struktury. To możemy sobie dać jeszcze, kamyków jeszcze mamy, więc jeżeli uznamy, że będziemy chcieli zrobić więcej tego żwirku, to nie będzie problemu. Ja może sobie tak troszeczkę powystawiam. O, widzicie? I teraz myślę, że jeżeli będzie nam uciekał ten piasek, on będzie się odbijał o, o te kamyki i tak nie będzie się wizualnie mieszał z tą całością. Ocencie sami, czy to będzie ładnie wyglądało, czy jednak troszeczkę wolelibyście to zrobić inaczej. Ja sobie to tak zrobię na razie i zobaczymy. Jeszcze możemy później wprowadzić jakieś zmiany, więc to nie jest tak sztywno ułożone. Ale tak jak mówię, ten łupek bardzo mi się podoba. Wizualnie pasuje nam kolorystycznie, a efekt, który on tutaj później tworzy, on też ma chropowatą powierzchnię. Będziemy musieli uważać na te wszystkie glony, będziemy musieli sprawdzać parametry wody, ponieważ na tym łupku będą bardzo chętnie osadzać się te wszystkie nasze glony, jeżeli coś zaniedbamy. Ale jeżeli nam wszystko pójdzie dobrze, a tak powinno, będziemy mieli dobre parametry wody, to nic nam tutaj nie będzie rosło, a łupek będzie dekoracją. Ok, tu już nam się troszkę wymieszało. Ja sobie, zobaczcie, z łupka wybrałam takie cieńsze, yy, cieńsze kawałki. One są wtedy bardziej lekkie, a wizualnie są duże. Po to, żeby nie obciążać dodatkowo tej szyby. Zobaczymy tak może. O. Dobrze, wygląda to fajnie. Tu sobie zrobimy tak. Myślę, że to się fajnie tutaj odznaczyło. Ojej. Mam jeszcze dwa kawałeczki. To sobie damy tutaj, ale to na razie położę, bo jak będziemy sadzić roślinki, to tutaj będziemy jeszcze kłaść żwirek. Zobaczcie, dosyć fajnie to wygląda. Mi się podoba. Na razie przynajmniej. Posadzimy tu jeszcze roślinki, które będą tak zachodzić na te nasze skałki. I wtedy będzie to, myślę, wyglądało lepiej, świeżej. Tu jeszcze możemy dołożyć troszeczkę, zobaczcie, bo już mi się wymieszał żwirek z piaskiem. Dołożymy jeszcze tego piasku, to tutaj delikatnie wybiorę. I całość na razie się prezentuje tak, troszeczkę surowo. Ale gdy dołożymy sobie, yy, moi drodzy, właśnie te nasze roślinki, ja je tak dzisiaj tylko na chwilkę przyłożę do ogólnego akwarium, ale będziemy to robić jutro. O, zobaczcie, już Wam tu pokażę. Jeżeli sobie uzupełnimy całość, o, pięknymi roślinkami, będzie to wyglądało naprawdę super.
O. Oczywiście roślinek będzie więcej. Roślinek mamy dosyć sporo. Powinno nam zapełnić całe, całe akwarium. Będziemy jutro tworzyć kolejne etapy naszego akwarium. Tak jak mówię, zrobić akwarium to nie jest takie hop siup, jest to żmudna praca. Zajmuje dużo czasu. Akwarysta musi być bardzo wytrwały i, i we wszystkim tutaj właśnie w akwarium potrzeba czasu, żeby wszystko dopracować. Nie da się później już niektórych rzeczy, elementów zmienić. A jeżeli chcemy, żeby wszystko wyglądało, funkcjonowało dobrze, no to, to trzeba wszystko przemyśleć. Tak jak mówię, jeszcze tutaj niektóre zmiany możemy wprowadzić jeszcze jak najbardziej przed zalaniem wody. Później już raczej nie będę ingerowała, będzie sobie to żyło własnym życiem. No i zobaczymy. Powiedzcie, czy Wam się podobało. Ja na dzisiaj już kończę. A jutro sobie, tak jak mówię, będziemy przyczepiać te roślinki, żeby sobie rosły na tych naszych korzeniach. Myślę, że przez te parę godzin nasze korzenie no nam bardzo nie... Nie wiem, czy je jeszcze włożyć do wody, czy, czy po prostu już zostawić w akwarium. Jeszcze się muszę zastanowić. Ale myślę, że nic im się nie stanie, jeżeli rano od razu się wezmę za robotę. Tak jak mówię, one były zanurzone przez cały tydzień we wodzie, więc one są nasiąknięte. I, i tutaj nie powinno być problemu żadnego do rana. Będziemy po prostu mocować na nie roślinki, bo teraz, no, zanim bym skończyła mocować roślinki, to też na pewno dużo czasu zajmie. Później bym musiała zalać akwarium wodą, więc to też będziemy musieli to robić pomału, żeby to wszystko, co przygotowaliśmy, się nie zniszczyło. I tutaj, tak jak mówię, pokażę Wam jeszcze od góry, jak to wygląda. Od góry będzie to wyglądało tak. Tutaj podłoże aktywne będzie uzupełnione białym kwarcem. Tutaj sobie przełożymy później te skałki, żeby się nam to wszystko nie mieszało. Tu jeszcze muszę powyciągać te kilka kamyczków. Dosypię piasku i jutro kończymy. Tak wygląda nasza praca na dzisiaj. Myślę, że efekt będzie fajny. Pozdrawiam, zachęcam do komentowania, do subskrybowania naszego kanału. Oglądajcie, komentujcie. Pozdrawiamy.